Jest to dla mnie bardzo duże przeżycie, dlatego że w ogóle pierwszy raz w historii jako parasportowiec biegów narciarskich mogę w ogóle wystąpić na takiej imprezie. Wcześniej nie było po prostu para biegów narciarskich na uniwersjadzie, więc cieszę się, że mogę przetrzeć szlaki. Zdecydowanie tego brakowało i to jest fajny przełom i super inicjatywa ze strony właśnie tych federacji wszystkich, że zostały po prostu połączone sporty z niepełnosprawnością, jak i sporty pełnosprawne, więc dla nas to jest mega przeżycie i mega po prostu jakieś doświadczenie, że możemy też rywalizować na trasach z osobami pełnosprawnymi. Mam nadzieję, że zdobędę jak najlepszą lokatę dla siebie, czyli no, mam nadzieję, że jakiś medal będzie, ale czy będzie, to zobaczymy.